Najlepsze marki mają wiele naśladowców, a czasami próbki są tak dobrze, że prawie nie jesteś w stanie ich rozpoznać. Aby uniknąć marnotrawienia pieniędzy na bzdury, powinieneś dokładnie sprawdzić gadżety przed ich zakupem. Nawet jeśli sprzedawca naciska na szybki zakup, nie śpiesz się, zwróć uwagę na najdrobniejsze szczegóły. Dzisiaj mamy 6 przydatnych wskazówek, które pomogą Ci rozpoznać podrabiane gadżety. Najpierw sprawdź opakowania. Producentów podrabianych produktów często zaniedbują projekt opakowania, a oficjalny sprzedawca zawsze dba nawet o najdrobniejsze szczegóły projektu i opakowanie dla własnego dobra. Dlatego przed zakupem nowego gadżetu dokładnie przyjrzyj się jego opakowaniu, zwracając uwagę na jakość druku. Czcionka powinna być czytelna i spójna, wszędzie nic nie powinno być luźne. Wewnątrz producenci zawsze dobrze naprawiają swoje towary, aby nic nie uległo uszkodzeniu podczas transportu, nawet szwy i rogi folii opakowaniowej powinny być bez. Po drugie, zajrzyj do instrukcji obsługi. Instrukcja obsługi jest paszportem każdego gadżetu. Wszystkie ważne informacje o urządzeniu muszą się tam znajdować w języku kraju zakupu. Jeśli jest napisana w innym języku i nie możesz jej przeczytać, to albo jest to przemyt, urządzenie lub markowy. Również zwracaj uwagę na materiał, a nawet stereob it plastikowy, guma, aluminium może być wysokiej lub niskiej jakości. Znane marki nie oszczędzają na materiałach. Plastikowa osłona musi być okładka bez szwów i innych niedoskonałości. Przyjrzyj się bliżej na gadżetów do odkrywania taniego plastiku o matowych odcieniach i nieregularnych powierzchniach. Dodatkowo nie zapomnij zerknąć na czcionkę logo. Jest twarzą każdej marki i znajduje na szczególną uwagę, jeśli zawsze jest wykonane, więc nie można go manipulować nawet po latach użytkowania. Logo będzie łatwo rozpoznawalne. Wszystkie czcionki i symbole na urządzeniu muszą być płynne, czytelne i trwałe. Często zdarza się, że podróbki nie mają nazwy producenta lub oni mają to jakoś źle tutaj. Jest piątka wskazówka. Sprawdź ładowarkę. Ładowarka powinna być przystosowana do użytku w Twoim kraju. Jeśli mieszkasz w Europie, powinna być specjalna blokada na europejskie gniazdka. Jeśli sprzedawca prosi Cię o zakup aptekara, oddzielna ładowarka, która jest znakiem ostrzegawczym. Ładowarki marki nie miały swoich plastikowych części o różnych kolorach, dlatego nie można powiedzieć o fałszywych. Pamiętaj, że marki są odpowiedzialne za Twoje bezpieczeństwo podczas korzystania ze swoich gadżetów. Zawsze mają ładne metalowe końcówki wysokiej jakości, izolacji oraz kończy i wreszcie przyjrzyj się bliżej przewodom i wtyczkom. Jakość przewodów jest jednak rodzaju podrabianego produktu. Przewód z wtyczką będzie mocno równomiernie osadzony. Próbce czasami zobacz kąty i luźne części.
Z głębokością gniazdka zwróć uwagę także na jakość izolacji i umieszczone na niej symbole. Przewód powinien być giętki i równomierny. Czerwony, podczas gdy oznaczenia nie mogą być wymazane. Czy kiedykolwiek kupiłeś gadżety, czy znasz inne sposoby ich rozpoznawania? To wszystko w tym odcinku.